trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Od trzech dni jest u nas w pokoju tak zimno, że trudno wytrzymać. Basia jest wykończona. Do tego ograniczyli nam gaz i nie można nawet grzać wody do flaszek. Wracam do domu, jemy i kładziemy się do łóżka. Przestałem jeździć na rowerze, bo opony są już nie do użycia. Jeżeli uda mi się dostać nowe, wtedy odnowię cały rower. Po dziesięciu tysiącach kilometrów przyda się na drugie dziesięć tysięcy. Rosjanie podobno idą powoli naprzód i są w jednym miejscu o dwieście dwadzieścia pięć kilometrów od granicy polskiej. Są tacy, co się z tego cieszą. Poza tym dali rządowi polskiemu trzysta milionów rubli pożyczki, za którą kiedyś... Nie, to defetyzm z mojej strony i nie wolno tak myśleć. Co nie przeszkadza, że myślę. W ogóle wszyscy są bardzo podniesieni na duchu. Na umyśle to ponad nasze siły. I znowu niemal wszystkim wydaje się, że wojna skończy się w tym roku. Nie sądzę. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Hitler miał wczoraj mowę. Kupiłem dzisiaj Pariser Zeitung, ażeby mieć in extenso. Właściwie powiedział to, co zwykle i tylko już nic nie przepowiadał. Wprost przeciwnie. Streścił wszystko w Ich weiß nicht. Ich kann an diesem dreißigsten Januar nur eines versichern. Wie dieses Jahr ausgehen wird, weiß ich nicht. Ob damit der Krieg sein Ende nimmt, weiß ich nicht. Bardzo to ciekawe, to nie wiem. Ma jednak tę magiczną siłę, że wszyscy, co to czytają, mówią: aha, no to wiem. Koniec też w tonacji moll. Herrgott, gib uns die Kraft, dass wir uns die Freiheit erhalten, unserem deutschen Volk, unseren Kindern und Kindeskindern und nicht nur unserem deutschen Volk, sondern auch den anderen Völkern Europas. Denn es ist ein Krieg für ganz Europa und damit wirklich für die ganze Menschheit. Już tam byłoby lepiej, żeby o innych ludziach mniej myślał i o ludzkość się nie troszczył. Ludzkość nigdy nie jest tak nieszczęśliwa jak wtedy, gdy ktoś zaczyna się o nią troszczyć. Jeszcze nigdy nic dobrego z tego nie wyszło.
Mogliby się raz przestać rodzić ci tak zwani wielcy ludzie i urządzać wojny za całą i o całą ludzkość. Dużo ciekawsze jest sprawozdanie Banku Francji za rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Pożyczki udzielone rządowi przez Bank Francji, po prostu pieniądze wydrukowane i oddane rządowi, wynosiły w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym osiemdziesiąt miliardów franków i wzrosły w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do stu pięćdziesięciu miliardów, czyli w przeciągu dwóch lat Bank Francji dał rządowi zastrzyk w wysokości dwustu trzydziestu miliardów papieru. Obieg banknotów daje obraz jeszcze ciekawszy. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty sto pięćdziesiąt jeden przecinek cztery miliardów, tysiąc dziewięćset czterdziesty dwieście osiemnaście przecinek cztery miliardów, tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy dwieście sześćdziesiąt sześć miliardów. Drukują papier, podczas gdy cały kraj jest gospodarczo martwy. Właściwie Francja weszła już w okres pełnej inflacji i to grubej inflacji. Ceny poszły w górę, ale najdziwniejszym zjawiskiem jest to, że ceny nie poszły w górę proporcjonalnie do zwiększenia się ilości pieniądza i utrzymują się na ogół w większości wypadków na granicy rozsądku. Pomimo inflacji w całym tego słowa znaczeniu nie odczuwa się jej na zewnątrz. Żadnego porównania z Polską, gdzie poziom cen jest zupełnie niebotyczny. Dlaczego? Dlaczego i pod tym względem spadek wartości pieniądza i jego siły nabywczej ma przebieg jak dotąd stosunkowo łagodny? Zagadka tkwi po prostu w psychice francuskiej. Od czasu rewolucji nie było we Francji inflacji. Była dewaluacja, ale inflacja jest dotąd zjawiskiem nieznanym. Frank jest jeszcze ciągle czymś i pomimo, że coraz mniej można za niego dostać, przeciętny Francuz nie boi się jeszcze odkładać go i uważać sumę pięciu tysięcy franków za une petite réserve lub nawet une petite fortune. Frank leci na łeb, dewaluuje się z dnia na dzień, ale jeszcze ciągle dewaluacja ta nie wgryzła się w duszę. Ludzie wierzą w ten pieniądz i nie mogą się pogodzić z tym, że jeszcze trochę, a z frankiem może zacząć się dziać to, co stało się z marką niemiecką po tamtej wojnie. Mało tego, wierzą we franka do tego stopnia, że nie liczą się z tym, iż po tej wojnie wszystkie waluty europejskie, a z nimi frank, machną strasznego kozła, będąc związane z marką. I wobec tego Francja tradycyjnie oszczędza, tak jak to robiła dawniej, i wypycha stare pończochy i materace papierem. Na zdrowie. Moment obecny jest tym momentem przejściowym i zarazem najmilszym w inflacji. Inflacja fizyczna już jest, psychicznej jeszcze nie ma.